Szefie, tak się nie da. Księgowa Ewa dzwoni do Krzysztofa wyraźnie sfrustrowana. Nie mogę monitorować każdej opóźnionej płatności. Faktur jest dużo, dzwonię, piszę, ale każdy ma swoje powody. Obiecują, proszą o przypominanie się, a czasu na moje bieżące analizy wciąż nie ma. Jest nas tylko dwie w dziale księgowym. Ewa marzy o systemie wspomagającym utrzymanie płynności finansowej firmy. Krzysztof wie, że przy tylu fakturach z odroczonym terminem płatności obszar windykacji wymaga wsparcia, a Ewa powinna mieć czas na ważne analizy finansowe. Dlatego już zdecydował o wdrożeniu platformy MonPay, która rozwiąże problemy monitorowania spływu należności i ułatwi budowanie partnerskich relacji z klientami. Jak? MonPay nie jest kolejnym programem informatycznym w firmie. To nowoczesne narzędzie wdrażane po rzetelnej analizie biznesowej, obejmującej aktualne systemy informatyczne w firmie i definiującej oczekiwane usprawnienia. Zdiagnozowane potrzeby klienta służą do indywidualnego zaprojektowania funkcjonalności platformy. W praktyce dane z programu w firmie Krzysztofa będą automatycznie zaczytywane do platformy MonPay. Tam, w oparciu o opracowane scenariusze, inicjowane będą działania zmierzające do lepszej i szybszej komunikacji z klientami. Dzięki MonPay Ewa zapomni o setkach telefonów do klientów. Łatwy w obsłudze, intuicyjny system sam wyśle do nich spersonalizowane powiadomienia. To oszczędność czasu i pieniędzy. A jeśli dział marketingu zaplanuje kampanię o nowościach czy ofertach, MonPay też sprawdzi się idealnie. To więcej niż wymarzyła sobie Ewa. Platforma MonPay to system komunikacji na miarę czasów zapewniający bezpieczeństwo finansowe i dbający o dobre relacje z kontrahentami. A o czym marzy Twój dział finansowy? MonPay. Przyspiesz spływ należności, kontaktuj się z klientami, wspieraj swój cash flow.